Cześć, witajcie w kanale.
Hubełt and Tituś.
W dzisiejszym odcinku będzie z nami gość specjalny, Ciekla 7, która pierwszy raz pokazuje twarz. Tak, to właśnie ona.
Proszę bardzo, tutaj jej twarz, pierwszy raz pokazała swoją twarz na
Proszę tu sobie usiąść.
Tak, mamy jeszcze dla Was kilka informacji.
ty.
W najbliższym czasie pojawią się vlogi, jak kto woli jakieś odcinki z jazdy na krosie. Tak. Dzisiaj z naszym kamerzystą będziemy go naprawiać troszeczkę tam. Łańcuch się trochę psuje, ale to tam mniejsza z tym.
Właśnie, my jesteśmy z wykształcenia mechanicy.
Tak.
Nie ukończyliśmy technikum, ale jesteśmy mechanikami, tak?
Tak. No. I jeszcze przypominamy o łapkach w górę, subskrybentach.
Nie.
Zamknij się.
I ją też subskrybujcie.
No, dziękuję.
Ją to niekoniecznie, bardziej nas.
Tak.
I jeszcze pamiętajcie, przesyłając co 5 subskrypcji kupujemy Kinder Niespodziankę i ją otwieramy. I liczymy na to, że trafimy kombajn z poprzedniego odcinka.
Właśnie tam, gdzie pokazywaliśmy.
Tak. Tego
Przed nami jest szkoła.
traktor za nami.
Nie, za nami. O, za nami.
Nie nagrywa jej, bo to nie ma co nagrywać.
Właśnie. Tutaj burdel na kółkach.
Będziemy już kończyć.
A i jeszcze ja chciałem wspomnieć osobiście, żebyście pisali komentarze z pytaniami do Q&A.
Dokładnie.
Liczymy na waszą pomoc. 5 najlepszych pytań zostanie wybranych do naszego Q&A, na które oczywiście odpowiemy. Prosimy, abyście pisali pytania takie, które nam możemy odpowiedzieć my dwaj jednoznacznie, ponieważ nie chcemy odpowiadać jednoosobowo, bo to by za długo trwało.
Ale nie piszcie takie, jaki jest ulubiony kolor, bo to trochę bez sensu. Piszcie na przykład, jakie jest nasze hobby, coś w tym stylu.
Właśnie, piszcie, że
Chodzimy do jednej klasy.
my wam chętnie odpowiemy.
Tak.
A u mnie na kanale będzie, jak się zaczęła dynastia youtuberów u nas w klasie, bo dużo zaczęło nagrywać. Ja i historię.
Tak. Jeszcze w razie czego, dla informacji, ona chodzi z nami do klasy.
Mhm.
To by było na tyle. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i piszcie komentarze.
Pa!